Siemanko, to jest Meszek, dzisiaj zagramy w Silent Hunter cztery Wolves of Pacific. W chwili trochę tam potopiliśmy. Ale miałem lag, ale, ale ja miałem laga. Ja pierdzielę. Się przystąp do wynurzenia. Tu już porobiliśmy oczywiście tam było bardzo sporo okrętów tutaj. Dość dużo okrętów, więc to nie było takie hop siup, że ja nie mam gotów. Jak to jest duży samolot, to się...
Two.
O nie, dwa samoloty.
Yes, sir.
I teraz się jeszcze wysłać pod wodę jednak. I tu miałem, miałem buga dźwiękowego. Bo mi się, bot mi się zaciął. Się mówił, że torpeda wypuszczona, torpeda w, jest w wodzie i przez to się tak niestety chłop mi się zaciął. Bugi dźwiękowe na, na częściej. Ja kiedy dźwięków bardzo nie lubię. Bardzo ich nie lubię. Nie chciałem tych bugów dźwiękowych, bo jest tak one się tak umieją perfidnie ściąć. Podobnie dzisiaj prawdopodobnie będę dzisiaj wrzucał właśnie odcinki z Uboda, gdzie się dzieje, tam powiedziałem mniej więcej, że może znajdę jakiegoś moda, który to przetłumacza Silent Huntera na język po polski, ale to jest gra Steamowa, więc tu będę miał bardzo spory problem, bo będę się ze strony pobrać. A postaram się to znaleźć. Okej, nie ma, nie ma amuletu praktycznie.
Yes, sir. Surface the boat.
Ale będę narażony na ataki teraz, co ja ci sobie. Wszystko w dół. Ale będę narażony na ataki. Bardzo mocno będę narażony na, na ataki. Oj, będę narażony. Dobra, dawaj. To było Bitwa Miłość była w czerwcu, czy mniej więcej w czerwcu bo lipiec była. Będzie, będzie, że że się nie znam.
Single contact. Bearing.
Trudno, nie mamy jak się zanurzyć, nie? A nie mamy już nam gotowe, dobra, może możemy się schować. Wszystko w górę. I dajemy na cichej. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. O, dobra. Zanurzenie. Pysko w dół.
Samolot, nie?
Tak.
Dlatego to dużo czyli fal właśnie.
One.
Tak, ja... Oni mają chyba aż tak dużo paliwa. Jak ta wyspa jest cieniem w... Cieniem po spływania to jest po prostu ja pierdzielę. No, no, no taki kurde, jest upierdliwa ta wyspa. Ta, na, na, na tej wyspie są tak upierdliwi. No chyba tam popłynął chła. To co razem prywatnym serial, tego nie będę spływał, to po prostu tyle, że po prostu zrobiłem mi. Bo nie, nie będę tego spływał, bo nie robiłem czegoś kurde. Inaczej bo, bo, bo tego dzięki bo nie zrobię. Ale to tak, to, to, tak czy tak to jest bardzo ciężkie. O, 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 z kuskusem?
Uwaga, mogę być wykryty. Jestem bardzo blisko. Jestem super blisko. No to już jest takie, że...
Na razie nie będę się utrzymam. O. Jeżeli przecina mi kurs, to się chowam.
Yep.
Tylko wtedy się chowam.
Yes.
Pod wodę. Jedynie tylko wtedy się zaczynam chować pod wodę. Wtedy jest najłatwiej i, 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 i uniknąć. Bo zawsze patrzę na kurs mniej więcej. Jak, jak one lecą, jeżeli przecina, jeżeli przecinają mi w ten sposób, to zaczynam się wtedy chować.
Yes, sir.
Nurzenie.
Mister Boat.
I jedziemy, i prędkość standardowa. Chyba przekroczyliśmy już pierwszy.
Bearing one six one.
Dobra. Te, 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 te będę wyłączył, wyłączył tylko, tylko wyłącznie za mną, więc powinien być, powinien być już w porządku. Tak. Udało nam, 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 nam się już podpieprzyć. Ja powiedziałem, oczywiście postaram się zrobić ten transfer do Australii, bo wtedy będziemy mieć, będziemy mieć bliżej. A, chyba zrobię ten transfer do, do Australii, tylko muszę się
Single contact.
postaram się ogarnąć.
I później go zrobię ciutkę szybciej niż Tobiasowi. Bo wtedy, wtedy nie, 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 wtedy, wtedy nie powinien mi się okręt zbagować.
Bang
E, za daleko. Za daleko są. Za daleko. Już prawie wpłynęliśmy na miejsce. Już prawie.
Your message received.
Nie muszę tego tłumaczyć, bo, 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 bo ja to wszystko wiem. To, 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 ten cały interfejs podstawowy, to, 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 co to jest, to, to, to wszystko to wiem. Jest z, z oryginalnej wersji gry. Bo, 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 bo jest parę gameplay, do, do których do to wersja, ale to, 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 to jest wersja oryginalna z, z pudełkowa. A pudełkowa właśnie babcia tłumaczy to chociaż. Tak naprawdę piątka jest jest, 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 no boski, jest, tylko jest ciutkę wadliwy ten, ten, ten algorytm, który uruchamia się, no właśnie, który ma, ma uruchomić właśnie tłumaczoną wersję, to on się jest ciężko zbagowany. No to piątka jest większy powtarzam, ale jest bardzo mocno, bardzo mocno zbagowana. Jest poza zasięgiem. Teraz. Jeżeli okrętów, ale to nieźle. Wojenny. O, patrzcie, co dostaliśmy. War Order of Medal. Medal honoru. Pamiętacie gwiazdkę. E, ten medal, Medal of Honor, był, był medalem propagandowym. Jak żołnierz dostał medal honoru na oficer, to później był w propagandzie, jak męstwo i tak dalej. To wszystko, to, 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 to wszystko, co tu powiedziałem, się chyba jeszcze często powtarza.
An overall look at the Pacific area during the last period shows that the Japanese are rapidly consolidating their gains in the South Pacific, building naval port facilities, leveling land for airfields, fortifying jungle hill masses to hold the islands they have taken, and to support subsequent operations on the march to Australia.
No i proszę bardzo.
Large bases were built in the Poles, in the Carolines and at Rabaul in the Bismarck. Smaller bases hold the Marshalls and the Gilberts, in addition to New Britain and New Ireland and the Bismarcks, and Buka, Bougainville, Guadalcanal, and the Solomons.
Because of the Battle of Coral Sea and Midway, where we seriously damaged the Japanese fleet, a naval balance of forces is created, and this allows us to think of an amphibious assault in the South Pacific. Of all enemy strongpoints, that on Guadalcanal appears most threatening because it lays closest to Australia and to the South Pacific Barrier. Besides that, the Japanese are building an airport there. It's obvious that whoever holds that airfield will dominate the whole area. So if we're going to blunt the Japanese advance into the South Pacific, Guadalcanal would have to be the place. Our submarines have the mission to support the amphibious force and to cripple the Japanese transport service in the area, which will be the key to our success.
Bardzo i teraz czyli Google i tak dalej. Bo który mi się nie wywal. No dalej nie ma tego transferu jeszcze. Ale będzie bitwa. Teraz zobaczmy w naszym bocie, czy mamy już. O, jest i lada jeszcze nie. Czekajcie, to jest. Czekajcie, ja muszę skupić. To jest nadal. J J nadal, no mamy już ladder okrę okrętowy. Możemy wymienić na nowszy. To jest taki, to jest taki. Dalej, teraz mamy te wszystkie działa, mamy. I teraz możemy dodać torpedy. Gdzie dalej nie mam tych nowszych. To akurat, to akurat szybko, to mi szybko, szybko idzie, bo muszę najpierw zajmuję się najpierw szybkim ładowaniem, później oznaczeniem żołnierzy. Jeszcze się tym zajmę, tym lepiej. Oczywiście mogę sobie elektryczne, ale elektryczne mają ciutkę mniejszy zasięg i mogą być ciutkę wadliwe. Dobra, zobaczcie to. trzy kilometry. Ja walę co mogę cztery, od trzech do trzech kilometrów, ale tu jest granica zasięgu. Zwykle jak chcę zaatakować okręt dalsze, czy od, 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 od cztery kilometry, bo walę zawsze od, od, od trzech do trzech do czterech kilometrami. To jest optymalne, chociaż mamy za, za, walę nawet z pięciu. Jeżeli chodzi o okręty samotne, samotne czy na przykład te nasze takie dwu-, trzyosobowe konwoje, to atakuje bardzo często, jeszcze są uzbrojone w działo, to to atakuje z pięciu kilometrów od czterech. Jeżeli wyeliminuję naj, najmniejsze okręty, na, naj, najgorsze, naj, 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 tfu, naj, najgorsze zło, to już mi to idzie łatwo. Tu możemy awansować do do T T. Czyli możemy dać, o proszę bardzo.
Jeżeli, kto, jeżeli ktoś mi... Jeżeli, jeżeli, jeżeli jeden z oglądających to, to mi napisał, że nie umiem to grać, coś to się po prostu myli. No i ja i tak hejterów to mam i tak mam szeroką mam kurna gdzieś. Ja, ja mam gdzieś hejterów, to co jeden mi powiedział, to, to ja to będę robił. Albo ja to mam to kurna gdzieś. Najlepiej mieć gdzieś. Ja robię swoje, może swoje i ja robię swoje. W tej grze po prostu jest autocelowanie i po, i po prostu mam się z tym męczyć i do, dostosować kuna, oceniać wszystko i jak wszystko to robi za mnie gra. Możecie też zobaczyć, ile my już potopili. To wszystko, tu, tu, tu są autentyczne imienia tych wszystkich, co to, to, to topili. Proszę bardzo. Teraz jedziemy dalej. O, znowu Guan. Czy to znowu patrol? Oczywiście, kurwa, mam, mam, ma, mogę nie z przyczyny pod, pod górę kanał, tylko tak kurwa tą górę. Tak jak Guan i tak dalej. Eee. To, tak, to, to, to jest tak, że pff, przede wszystkim za, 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 teraz zaatakujemy tą, tą, tą Guan, tą dolną wyspę, tam, w której wiem. Zazarobię się użycie tego głęboki port oczywiście, więc Guan, ja miałem las też chyba nie w, w ogóle w u w bota to nie wiem dlaczego, ale nie wiem dlaczego w grach nie może być E.
All Enemy.
Jeżeli, jeżeli okręty mają płytki,
Single contact. Bearing one, one.
o patrzcie, co tu jest.
Long range.
To mogę wam jeszcze powiedzieć, jest, jak działa system radarowy.
Single contact. Bearing one, two, one. Long range.
Tu, a później popłyniemy sobie na tą wyspę. O, tu są na, na, są na dwie wyspy. Są na dwa porty, ale tu raczej by nie, nie się wpływać, więc zobaczymy ten port jeszcze. Ten mały. Co tam w nim siedzi? Może siedzi w nim jakiś krążownik czy coś, bo tu to są małe porty przeładunkowe. I teraz wam pokażę mniej więcej, jak, jak działa system radarowy. Proszę bardzo, pokazuję. O, proszę bardzo. O, proszę bardzo, pokazuję naszej przy że, że tu ktoś jest bardzo blisko nas. Bardziej przy nas. Odpalam to. Mamy Pearl Harbor pokazane tutaj. Wszystkie punkty są w B. To oczywiście, to są oczywiście echa radarowe. Jak ten gaz, jak ten gaz to, to są po prostu echo radarowe. Tu pokażę wam już na maksa. Tutaj też coś jest. Bardzo daleko.
Ja i, i, i tak ten ladder sobie działa, nie? Oczywiście nie, to ja jeszcze nie mam do tego. O, właśnie tak chwilę się wykrywać. To jest chyba niewielka chyba grupa uderzy nawet czuję. Mhm. Same niszczyciele. I z Clevelandem. Bo to jest Cleveland. O, ciężki krążownik.
Single contact. Bearing four.
Jest o, oho, jednak będzie i chyba to jest chyba... Albo jak to, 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 to mogę strzelać, że, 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 że to może być chyba...
Single contact. Bearing one, seven. Long range.
Nie, to może, to może być... Pamiętam, że był Yorktown, Enterprise, Impole, czy coś takiego chyba jeszcze chyba na I? Indiana? Nie jestem pewny. Nie. Znaczy, nie jestem pewny, o to mam krążownik. Patrzę, troszeczkę inaczej wyglądają. Wiem, że jeśli nie jest to Indiana, tylko nie... Tylko tylko, że ten nadzór chyba Enterprise to chyba nazwę jakiś... O kurczę, to jest drugi lotniskowiec. Albo to, albo to jest Enterprise z Yorktownem. Bo, bo jeszcze jest X S, to dla, dla lotniskowca jest, ale... Mam, mam nadzieję, że, że on wyjdzie. Mam nadzieję, gdzie, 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 gdzie tak w listopadzie, bo może wam pokażę z tego gameplay, może tylko fragment gameplayu pokażę, bo jest troszeczkę, no to taka troszeczkę nie jest, troszeczkę, troszeczkę jeszcze niedopracowana. Może, może wam pokażę to z tego gameplay i będzie może z dwa, trzy odcinki i gdzie tak będzie, będzie w listopadzie może pokażę.
No ile można? No i no ich jest troszeczkę, jest ich tu ich sporo. No nie wiem, jak ma żarty robicie! Zobaczcie, co tu jest! Ja, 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 ja zaraz w konwój wmontuję. Dwie handlówki. O, cześć, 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 się ten konwój wmontowałem. Zobaczcie, i tu jest prawidłowe zachowanie. A ja nie rozumiem, dlaczego kuźwa japońskie okręty zawsze muszą zrobić powtórkę i, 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 i zrobić nawrót. Trzeba się trzymać w jednej jednolitej kupie. Okrętowej, nie? Dobra, to ja to, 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 to kasuję. Te dwa. Jep. Jep. I zapiszę sobie teraz tutaj. Ląb. Robione. Proszę bardzo. Teraz tam, tam już wpłyniemy.
Jak chodzi, jak, jak nic nie, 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 nie to pytam przykład. Mam stabilne trzydzieści, o, akurat, akurat mam tylko dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy klatki teraz. Ale mam nadzieję, że przed tego odcinka tam, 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 tam dopłyniemy.
Ja wiem, że, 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 że te misje się powtarzają. Ale za to każdy się atakować każdy port. Teraz spróbujemy... Hmm. Jeżeli wystarczy nam torped, to udamy się później z Guan na... Albo na Hiono. Hionald albo na... A, tu nie ma innej wyspy. Tu, tu, tu nie ma innej, innej, innego tego. No szkoda. Szkoda, że, że, że to nie ma... To też jest dość głęboki port. Bo, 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 bo jest dość głęboki. Więc nawet jeżeli nas, nas wykryją, to, to się schowie na tej, na tej głębokości i sto, i, i stąd będę walił. Tak już mówiłem, to, to chyba jeszcze tu jeszcze jest jeden port, a ten, ten port jest silnie strzeżony. Który jest ciężko, ta, tam się las mi się udało za, zakryć, ale tu jest bardzo ciężko. To, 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 to jest płytko. To się w ogóle po co tu wypływać. Tak samo jak i tu, bo to, to bardzo mało okrętów w tym, w tym tu było. Tu będzie można powiedzieć zaatakować nie te wszystkie wyspy pojedyncze. Wiem, że tu mniej więcej w tym miejscu zatonął Musashi. Ale widzę, że, że, że chyba nie wiem ile zdecydowało. No bo to zaraz po prostu jeszcze mi, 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 minutę tam gdzieś to przetrzymam. Właśnie, żeby, żeby chociaż skrócić dystans od... Ale no, że mi, będzie mi, mi, minutę dłuższy, bo ja ciągle mam odpalony stopę i przez to kontroluję czas, ile te odcinki trwają. Zawsze to musi, musi to... Ten wystawek to nie jest, nie jest miejsce. Mimo że to jest duży port na tej wyspie, to jest duży port, to jednak ma jedną wadę. Jest upierdliwy. Co tu mamy?
Single target. Bearing. Three, four, four. Long range.
Nowozelandzki. Ja nie wiem, co ten kurwa, ten, ten chłop kombinuje, ale liczy się dosłownie C, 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 pięć od więc.
Zobaczcie, w naszym odcinku już ja tam do, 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 do Guan, więc subskrybujcie, lajkujcie. Do cześć!